Witam serdecznie wszystkich pasjonatów, sympatyków kolarstwa na ziemi koziegłowskiej. To 38 raz spotykamy się podczas Pucharu Polski na terenie gminy i miasta Koziegłowy. Jest nam niezmiernie miło, że możemy tak wspaniałą grupę zawodniczek i zawodników gościć w tak dużej liczbie.
Przede wszystkim widać, że wszyscy chcą się bardzo ścigać, ponieważ no jednak te 3 miesiące bez tego ścigania spowodowały, że jest ten głód kolarski nie tylko u zawodników, ale również u zawodniczek. Myślę, że chyba przykładem również tego jest dzisiaj tutaj w Pińczycach na Pucharze Polski start Mai Włoszczowskiej. Jak wiemy, specjalizuje się w kolarstwie górskim MTB, ale jednak tutaj przyjechały dziewczyny z kadry po to, żeby wystartować, żeby spróbować tej swojej też rywalizacji, no bo niestety mamy ogromny brak tego ścigania i wszyscy pragną tego bardzo, bardzo mocno. I myślę, że dzisiaj będzie bardzo ciekawy wyścig właśnie w elicie kobiet tutaj, ponieważ znakomite te, które ścigają się cały czas na szosie zawodniczki, również te, które są na torze. No i jeszcze przy tej całej okazji również nasza dwukrotna wicemistrzyni olimpijska Maja Włoszczowska. No na pewno wszyscy będą spoglądać też na nią, jak ona dzisiaj tutaj pojedzie.
Było ciężko, bo chłopcy od początku mieli założenie, żeby mocno jechać pod jazdę. Załapałam się z nimi w pierwszej grupie, zjechałam cały czas po kolei, tak dojechałam i wygrałam.
Wyścig dzisiaj był bardzo... Dużo zrywów było, tak. Był bardzo ciężki, bo był bardzo morderczy podjazd pod finisz. Jednak się udało. Z kolegą, kolega mój klubowy drugi, współpracowaliśmy i tak zrobiliśmy wicemistrzostwo i mistrzostwo Śląska.
Numer 306, a więc na pewno reprezentant tutaj Kopernikusa z numerem 306.
Ekipy Medical Team Lublin, Opty Mazowsze.
Buszczaków mamy trzech w klubie. Tu na Łukasza nie mogę nic dodać, nie mogę nic ująć. W tamtym roku zdobył parę koszulek mistrzów Polski na torze w Pruszkowie. W tym roku zaczynał od Szczekocin. Zdobył Mistrzostwo Polski w Przełajach w pięknym stylu, bo po prostu no, swoich zawodników, <laughs> no brakło mi słowa, tak by wykluczył z walki, tak? Po trzeciej rundzie poszedł, było 5 rund, pojechał pięknie, przyjechał z dużą przewagą na metę, co mnie cieszy. Praca jest systematyczny, pilny i to jest najważniejsze. Cały czas trenuje i z wyścigu z Pucharu Polski na Puchar Polski staje na podium i to jest naprawdę cieszące. U nas będzie Olimpiada Młodzieży, no i chciałbym, żeby naprawdę, tak jak on tu mówi, żeby został mistrzem polskim, na co liczę, bo wczoraj kurczę w nogi go złapał i zaczął w jeździe, zajął trzecie miejsce w jeździe na czas, ale mi się wydaje, że to i tak jest ogromne osiągnięcie. Dla mnie na Olimpiadzie trzecie miejsce by było dużym sukcesem. Wiadomo, że każdy przyjeżdża po to, żeby wygrać. My też byśmy chcieli u siebie wygrać, pokazać, że jesteśmy silni, no ale wiadomo, każdy przyjeżdża po wygraną. Nikt nie przyjeżdża po to, żeby się bawić, tylko każdy chce wygrać. Ale życzę mu tego, bo naprawdę zasługuje. To, co dzisiaj pokazał, to we wielkim stylu zrobił.
Godzina młodziczki. Ten samo Wojciech młodszy. Tylko pół drogi wolne, pół drogi wolne, drogie panie. Pół drogi jest wolne, jeszcze gdyby ktoś się tam pojawił z zawodników. Słowa uznania i gratulacji dla kolegi Darka, który prowadzi ekipę Feniksa Rydułtowy, jak i również w Czernicy klub. Spora grupa młodzieży, która jest tam cały czas prowadzona przez tego szkoleniowca. Myślę, że Dariusz Skupień na pewno dzisiaj ogromnie ucieszony, bo oczywiście wygrane wyścigi, również medale Mistrzostw Śląska, które zdobyły jego podopieczne, ale ta praca jest tam widoczna od wielu, wielu lat i tutaj trzeba naprawdę pogratulować Darkowi Skupieniowi ogromnego zaangażowania, jeśli chodzi o szkolenie tych młodszych zawodników i zawodniczek, a dzisiaj chyba na pewno dużą radość sprawiło mu to, że te piękne wyniki, to podium było również dla niego w dużej mierze. Kończy jako pierwszy reprezentant Feniksa Rydułtowy z numerem 50. Już mamy kolejną grupę Jakie mocno ruszają. Ruszyli już do rywalizacji, a przypomnę, że
Sytuacja, jak Państwo widzą, obserwują w kraju, poprawia się z dnia na dzień. No i my też na to liczymy, trenerzy, sportowcy. Ja powiem, że w tym okresie takim trudnym w ogóle w naszych sekcjach na Śląsku wzrosła frekwencja młodzieży uprawiającej tą dyscyplinę. No, każdy klub gromadzi już cyfra z przodu jest 2, no to jest dużo. Jeżeli ponad 20 zawodników, pomijam szkółki, znajduje się w sekcjach kolarskich, no to już jest duża rodzina. Duża rodzina, z dużej rodziny można osiągnąć spore efekty i wyniki, co potem będzie się przekładało na imprezy europejskie i światowe i na pewno na najwyższy poziom sportowy w imprezach kolarskich w Polsce.
Fanfary i brawa muszą być dzisiaj tutaj dla tych zawodników właśnie w Pińczycach na terenach przepięknych. I prosimy o kolejne fanfary, prosimy o kolejne brawa dla juniorów młodszych.
U siebie zawsze chcę wypaść jak najlepiej. Wiadomo, jak to w sporcie różnie bywa. Dałem z siebie dzisiaj wszystko. Ucieczka odjechała już na samym początku, później chłopaki dojeżdżali, liczne ataki. I moja próba odskoku, która skutkowała 10. miejscem dzisiaj. No, stawka była zróżnicowana, każdy chciał pojechać jak najlepiej, a też teren dawał siłę znaki. I temperatura, wszystko. I zmęczenie narastało.
A teraz widzimy, że już praktycznie solowe wjazdy tutaj na linię mety. Która, przypomnę, była na czele. No i dotrzymali do samego końca. No, oczywiście potem już ta końcówka.
Dzień dobry, dziękuję serdecznie za gratulacje. No, trasa super, bardzo przygotowana, taka jak mi się podoba, bo już ścigam się już 10 lat, nie, w zasadzie już prawie 11 i praktycznie co roku tutaj jestem, co roku gdzieś tam w okolicy tego podium się kręciłam. Nie pamiętam dokładnie, możliwe, że raz wygrałam. No a teraz również wygrałam, żadnej specjalnej taktyki, że tak powiem, nie było, bo byłyśmy razem w ekipie, jestem z koleżanką Aurelą Nerlo, byłyśmy tylko we dwie, kontra cała reszta bandy, <laughs> tyle ekip. No i tak naprawdę nie wiedziałyśmy, czy damy sobie radę, ale głęboko w to wierzyłyśmy. Wyścig był dość dynamiczny, ale były momenty naprawdę też, gdzie jechałyśmy No wolno, ale gdzieś tam zawsze starałam się być w każdym skoku, w każdym odjeździe. Już dziewczyny się śmiały tutaj z innej ekipy. Ty to cały czas się ruszałaś gdzieś tam, cały czas byłaś gdzieś. Ja mówię, dobrze się dzisiaj czułam i wykorzystałam to, myślę, najlepiej jak się dało. Także jestem zadowolona.
Gminie, nie tylko oczywiście kolarstwo, ale wiele innych imprez sportowych.
Gratulujemy. Gratulujemy Państwu również. Słuchajcie, brawo.
Tak, to chyba Marta Lach 913, jeśli dobrze dojrzałem, i to ona teraz tutaj. Tak?
Po tym, co tutaj widziałam dzisiaj w Pińczycach, w Koziegłowach, widzę, że polskie kolarstwo ma się znakomicie. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem ilości młodzieży, która startowała w Pucharze Polski. Cieszę się, że wreszcie mamy zawody. W kolarstwie górskim nasz kalendarz niestety mocno przerzedzony w tym roku. Będziemy mieli tylko dwa zawody Pucharu Świata. Miejmy nadzieję Mistrzostwa Świata. No i właśnie do nich się w tej chwili szykuję. Bardzo się cieszę z tej okazji dzisiaj tutaj w Pucharze Polski na szosie, ponieważ brakuje mi takich treningów przetarcia. Poziom kobiecego kolarstwa szosowego w Polsce się podniósł bardzo w ostatnich latach i widać, że dziewczyny mocno pracują, widać tego efekty i to naprawdę, naprawdę cieszy oko.
Gmina i miasto Koziegłowy słynie kolarstwem, Pani Mariu, ale również przepięknym rękodziełem ludowym. I teraz na Pani ręce za to, że mogła Pani tutaj przyjechać, że mogła Pani być tym wspaniałym promotorem w dniu dzisiejszym tego naszego pucharu, że mogliśmy się tutaj dzisiaj spotkać. Życzymy Pani, ale i wszystkim Pani koleżankom i kolegom, wszystkim sportowcom jak najlepszych sukcesów, nie tylko na terenie kraju, ale myślę, że Europy i świata. I tego życzymy Pani Mariu, Pani w przyszłości. Wszystkiego najlepszego, wszelkiej radości. Podziękujmy Pani Mariu. Jest tutaj u mnie Pani dyrektor zespołu szkół w Pińczycach, Pani magister Joanna Sularz, która tutaj zawsze przepięknie użycza nam tego obiektu. I tutaj też, drodzy Państwo, mam nadzieję, że kończąc tegoroczny tutaj puchar w Koziegłowach, będziemy, Panie Andrzeju, zapraszać na pewno na kolejne edycje. Chcielibyśmy, aby rzeczywiście to kolarstwo i gmina i miasto Koziegłowy poprzez właśnie propagowanie, poprzez promocję tego wspaniałego sportu mogła również zaistnieć na mapie kraju. Wczoraj podczas startu indywidualnego mieliśmy ponad 450 zawodniczek i zawodników. Dzisiaj na starcie wspólnym ponad 600. Jest to rzeczywiście bardzo piękna liczba i cieszymy się z tej liczby, ale cieszymy się również z tego, że mogliśmy wspólnie z klubem sportowym Błękitni Koziegłowy, z panem Andrzejem Chmurzewskim, pomimo tej trudnej sytuacji epidemiologicznej, ten jednak wyścig zorganizować. Bardzo się cieszymy, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie, panie redaktorze, że możemy tutaj być, że możemy to święto kolarskie na terenie gminy jak co roku przepięknie w tej wyjątkowo sportowej atmosferze realizować. Bardzo serdecznie dziękuję.